Niedziela, 12 maja, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG 20, chociaż nie tylko. Rozpoczynamy od Allegro, tym razem no, jest wreszcie coś tam można powiedzieć, ponieważ mamy jak gdyby wybicie z tej konsolidacji. Również odpowiedni, że tak powiem, obrót. W związku z tym to, o czym wspominaliśmy, że mamy tutaj, nazwijmy, układ i w tym wysokim, w dłuższym terminie, i w tym krótszym terminie, jak gdyby wyższych szczytów, wyższych wzorków, powinien nas zaprowadzić na poziom wyższy, aniżeli tutaj ten szczyt, czyli tych 39 zł. No i ten tydzień pokazuje, że jest tutaj to w tej chwili realne i jak najbardziej możliwe. Ba, tutaj patrząc na tą jak gdyby dłuższą perspektywę, no to widzimy, że tutaj do zakresu OB, a więc czyli do poziomu około 405 zł, ta droga jest otwarta. Spójrzmy teraz na wykres dzienny Allegro. No i tutaj na Allegro widzimy to, co też mówiliśmy, te wyższe szczyty, które powinny dać nam wybicie tego, a skoro wybicie tego, to jeżeli tutaj był ruch, a tu korekta tego ruchu, bo ten dołek nie był wybity, no to to wszystko powinno też wyjść wyżej, aniżeli te 39 zł i chyba na tej dobrej drodze, że tak powiem, tutaj jesteśmy. I teraz jeżeli spojrzymy na ten ruch od dołu, to widzimy, że tu mieliśmy jakiś wzrost, korekta i teraz ten cały wzrost jest fala pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli być może jakaś korekta, fala czwarta tego całego, potem piąta tego całego, więc jeszcze tak jak najbardziej ruch do góry jest możliwy, aczkolwiek w tym momencie, w tej chwili, no jest tutaj pewne ryzyko wejścia w jakąś korektę, czy to utworzenia tutaj korekty pędzącej, czy tak jak mówię, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, teraz czwarta odpowiadająca tutaj tej drugiej i potem jeszcze piąta. No, taki jest teraz moment, że nie najlepszy chyba do kupowania, zresztą potencjał tego wzrostu na ten moment no nie kwalifikuje się do tego, aby liczyć na duże, jakieś super duże wzrosty. Więc tak to wygląda. Kolejna spółka Dino. Na Dino mamy taką szpulkę, znowu też dość wysoki obrót, tu podejście pod strefę oporu. No, jesteśmy co najwyżej w korekcie tego spadku. Patrząc na wykres dzienny, no to teraz tu widzimy, że być może czeka nas, jeżeli uda się utrzymać te 1 do 1, no to z racji tego, że tutaj według mnie jest trójka między tymi bardzo blisko, bardzo zbliżonymi wielkością korektami, no to wybicie tutaj tego szczytu moim zdaniem powinno nas zaprowadzić chociażby w okolice 430, 435. Więc tutaj na razie widzę wzrost, ale pamiętajmy, że jesteśmy w ewentualnym wzroście, który jest moim zdaniem korektą po tym tutaj spadku, więc nie spodziewałbym się tutaj wzrostu, który teraz nas będzie prowadził tu i wybijał nowe szczyty, nie? Tylko mamy spadek, korekta. Spadek wybijający ostatni i korekta, no moim zdaniem, tak jak mówię, no ma szansę tutaj podejść te 430, 435. Kolejny KGHM. Na KGHM-ie widzimy, na tym wykresie tygodniowym mamy już powoli pełną piątkę. Tutaj górny cień powstaje, bo mamy opór, ale myślę sobie, że prędzej czy później ten opór tutaj chociażby powinien być naruszony z racji tego, że jakby nie spojrzeć, jeżeli nawet to jest tylko, miałaby być to tylko korekta tego ostatniego takiego większego swingu spadkowego, no to mamy falę A i falę B, no i teraz jesteśmy w fali C, która no powinna w jakiś sposób tutaj zaznaczyć poziom, dotknąć wyższego poziomu, aniżeli szczyt tutaj tego. A cały czas pamiętajmy o tym, że jesteśmy również w układzie, gdzie tu była duża piątka, tu korekta, a więc tu możemy mieć pierwszą, drugą, a teraz pierwsza, po niej korekta i dalszy wzrost. Ja tego nie chcę nawet przekreślić ani zanegować, ale wydaje mi się, że na ten moment powolutku, powolutku zbliżamy się do tego poziomu, do tego miejsca, w którym rynek zawróci i wejdzie w układ falę korekcyjną. Na wykresie dziennym też widzimy to, co mówiliśmy tutaj, ta walka o ten 1 do 1, ale zakładaliśmy tak podstawowo, że jednak to jest fala czwarta, a więc tu powinniśmy zobaczyć nowy szczyt. No i teraz pytanie, czy w tym pinbarze mamy falę czwartą tutaj tego swingu, czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta i wyjście nawet też cieniem, które zakończy i wybije nam ten poziom 155, czyli tego szczytu, o którym tam pokazywałem, i będzie zakończony cały impuls, czy jednak jeszcze będzie wyraźniejsza korekta i potem fala piąta w tej piątej. Ale to też tutaj, że tak powiem, pachnie końcówką tego wzrostu. Kolejna spółka to bank PKO. Na wykresie tygodniowym, no nieładna świeczka, bo górny cień, czerwona, czarna świeca. No to co mówiłem, tu jakiś taki klin końcowy, no moim zdaniem jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że idziemy w kierunku 140 zł na dobry początek. Albo i też na dobry koniec tego spadku, a potem dalsze wzrosty. A co najmniej tutaj pomacać tą strefę 155. Patrząc teraz na wykres dzienny PKO, no to widzimy, tu jest co prawda ta dywidenda, ale widzimy coś tutaj na wzór takiej korekty a la pędzącej. No i teraz pytanie, czy to będzie A, B jako pędząca i C, to ona nie powinna tutaj za daleko zejść, to jest 160, no maksymalnie 155, czy jednak obrót na wybiciu tych dwóch dołków, jeżeli będzie tutaj większa kontynuacja bije, no to powstanie szansa, że wchodzimy w jakąś falę trzecią impulsu spadkowego, a wówczas, tak jak powiedziałem, to będziemy atakować tutaj bez problemu poziom około 140 zł.
Następnie PKN. Na PKN-ie mamy delikatną tutaj wzrostową świecę. Pamiętajmy, to jest to, co było na Allegro również. Tu też ten układ jak gdyby sugeruje coraz wyższe szczyty, coraz wyższe dołki. W tym mniejszym też mamy no, dołki co najmniej, że tak powiem, wyższe i szczyt już teraz też wyższy, no więc jak najbardziej powinniśmy kontynuować z tego racji atak tutaj na ten poziom i go nawet w jakimś sensie no, naruszyć, wybić czy cokolwiek, tak, bo patrząc znowu na układ ten szerszy taki, no to wydaje się, że tu też mamy jakieś wyjście nad ostatni potwierdzony szczyt, zejście trójką, czyli korektą, więc tak naprawdę to też jest droga otwarta do tego, żeby naruszać, wybijać poziom tutaj tego szczytu, czyli poziom tam około 88 zł. Więc kierunek powinien być w jakimś tym średnim terminie wzrostowy, ale jeżeli teraz znowu spojrzymy tutaj na układ, jaki mamy, no to wydaje się, że mamy tutaj korektę trójkową, podwójny dołek, więc po wybiciu tego powinniśmy wybijać ten poziom, a nas od razu ten również poziom tych 72 zł. I pytanie, czy tu jest właśnie przez ten cień impuls, korekta i teraz nowy impuls, no ale ogólnie to bliżej nam tutaj do dalszego wzrostu, tak jak mówię, i z dużego interwału to wynika i teraz z tego małego tu również potrzeba tylko jeszcze tego drobnego ruchu wybicia w cenach zamknięcia tutaj linii szyi tego podwójnego dołka i moim zdaniem będziemy atakowali po kolei 71, 72 i szli w górę. Jeżeli to nie nastąpi, no to oczywiście zmiana scenariusza. PKO BP. No tu również po Harami mamy potwierdzenie Harami wyraźną spadkową świecą. Co prawda jest teraz wybite górne ograniczenie, które stanowiło już tutaj kilkukrotnie wsparcie. Mamy dojście do tego, ale widzimy zero żadnego cienia. No spodziewałbym się ukończenie tutaj klina i zejście do podstawy tego klina, więc atak tutaj w okolice co najmniej tych 50 zł. Moim zdaniem tak to powinno wyglądać. Patrząc na wykres dzienny, no to tutaj znowu to, co się kłania, same trójki, wyjście na ten szczyt kolejny i teraz pierwsza, druga i rozpoczyna się trzecia. No bądź C, no bo jeszcze jest szansa tutaj powstrzymania tego na poziomie tych około 57 zł. Tutaj ta strefa i zbiegający się również z tą strefą dolne ograniczenie tego całego takiego, nazwijmy, kanału, czy trójkąta takiego, bym powiedział, nawet rozszerzającego się, no to zbiega się w tym miejscu, więc tutaj jakaś reakcja powinna się zadziać. Natomiast jeżeli dojdzie do bicia, no to moim zdaniem będziemy już rozpoczynali drogę, tak jak mówiłem, na te niższe poziomy, czyli co najmniej tutaj do tych okolic 40 Złotych. I PZU. Jeśli chodzi o PZU, no to jeszcze biały korpus, ale widziałem bardzo wysoki cień górny. Oczywiście jesteśmy w trendzie wzrostowym, a więc można go jeszcze atakować, można go wybijać. Widzimy, że on doszedł tutaj mniej więcej do okolic tego górnego ograniczenia, też takiego klina, w którym się poruszamy. No to jest jakieś pewne ostrzeżenie, ale jeszcze nic złego się nie wydarzyło. Natomiast jeżeli spojrzymy tutaj na wykres dzienny, no to widzimy ciągle te, o tym co wspominam, trójki, czyli ten układ takiego klina, nazwijmy w cudzysłowiu. No i tu też mamy pełną trójkę spędzącą po środku, tutaj jest taka piątka. No i teraz następuje ten wyłom. Oczywiście dopóki nie wybijemy do tego poziomu 50-50, no to jest jeszcze szansa, że rynek coś będzie próbował iść do góry, ale moim zdaniem jest tutaj bliskie do tego, żeby wybijać, a wybijając ten, no to myślę, że i zahaczymy i będziemy atakowali dolne ograniczenie z wybiciem włącznie. I spółki, o które prosiliście, czyli najpierw Mostostal Zabrze. Na Mostostalu Zabrze, zobaczmy, jesteśmy na poziomie tutaj tego takiego szczytu, ostatniego potwierdzonego szczytu i tutaj wyrabiają nam się, zaczyna się ten rynek falować. Widzimy tutaj taką ala filiżankę i mimo, że, no zwróciłbym na to szczególnie uwagę, mimo, że nie widać tutaj jakiegoś takiego super odpowiedniego układu obrotów, może tak delikatnie, bo tu jest wzrostowy, tu nie ma, tu jest taki minimalny, spadkowy, no mogłoby to oznaczać, ale warto brać to pod uwagę, że tworzy nam się filiżanka i mimo takiego, jakby się wydawało, dość silnego wzrostu, no nie wydawało, bo jest to, można powiedzieć, imponujący wzrost od 40 groszy do 5 złotych, tak, no to jest dziesięciokrotny wzrost, ale też spójrzmy na ten układ, według mnie fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta, jesteśmy w klinie końcowym fali piątej, czyli tu jeszcze jakieś tam powiedzmy wyjścia na tym, ale jesteśmy tuż przed korektą, która będzie się idealnie wpisywała w ten układ tego spodka, tak jako uszko. Więc myślę, że warto, jeżeli ktoś nie był w tych akcjach, nie załapał się, nie kupił, nie ma tych akcji w portfelu, no myślę, że warto tutaj okazać cierpliwość, wyczekać moment, w którym zakończy się już definitywnie ten wzrost, bo jest tutaj ku temu szansa, że to naprawdę lada moment nastąpi. No i wypełni się potem korekta tego wzrostu, bo pamiętajmy, że to jest wzrost od dołka, tak? Czyli to jest co najwyżej fala pierwsza albo A, więc korekta, no i fala C czy trzecia, która powinna być znacznie, znacznie mocniejsza. Więc jeśli ktoś chciałby, to warto, myślę, się tutaj uzbroić się w cierpliwość, poczekać, bo lada moment według mnie zakończy się ten klin i będziemy wchodzili w korektę. No tu widzimy, jak wygląda ten wzrost cały czas. No to jest taki właśnie wzrost, jak w większej, mniejszej skali, jak to przyjąć na indeksach, na tym wszystkim, czyli tutaj no bardziej do tego, że gdzieś tu powolutku, powolutku następuje koniec. Być może ten koniec nawet już jest, bo zobaczmy, dojście do strefy na koronę po zejściu wybijającym ostatni potwierdzony szczyt tu, więc jest tutaj opcja, że mamy A, B, C. No i teraz jeżeli rynek zawróci i wybije ten dołek, no to moim zdaniem rozpoczynamy już faktycznie, będzie duże prawdopodobieństwo rozpoczęcia korekty, która w pierwszym takim mocniejszym ruchu powinna gdzieś zawędrować w okolice 3,50 czy 40, gdzieś tutaj do podstawy tego klina, gdzieś do tych okolic. To jeśli chodzi o Mostostal. I druga spółka to Pepco, też było proszone. No tutaj ciężko jest to mi jednoznacznie ogarnąć, ale dlaczego ciężko mi jest ogarnąć? No, niepokoi mnie ten wzrost, ale nie wzrost jako wzrost, tylko wzrost w połączeniu z tym skokowo większym obrotem. To jest wykres tygodniowy oczywiście, ale to jest takie małe. Natomiast patrząc technicznie, no tutaj spadek, ruch do góry wybijający ostatni potwierdzony szczyt, zejście w dół, nie wybijające tego dołka, czyli należałoby to przyjąć ewentualnie w tym momencie jako korektę. Ruch do góry, który ma jakby coś takiego sobie wpędzącego i tu może być rozpoczynać się fala trzecia, która zaprowadzi to Pepco w tej chwili na poziomy tam około 29 zł, tak? Taki tutaj scenariusz widzę bardzo realnie. To jest to, co mówię teraz w tym wydaniu, nazwijmy to dziennym, czyli mamy tutaj pierwszy wzrost jako impuls wybijający ostatni potwierdzony szczyt, zejście korektą, no bo ten dołek nie został wybity, więc chociażby z tego tytułu należy uznać, że to na ten moment jest korekta, tutaj z pędzącą po środku. No i teraz ruch, fala pierwsza, fala A, B jako trójka, C, czyli pędząca, no i rynek tutaj teraz wybił się z tej konsolidacji, tutaj powstaje ten obrót i mimo górnego cienia, moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo pójścia dalej do góry i ataku po kolei strefy na 23,50, następnie strefy czy tu poziomu szczytu na 27. Dokąd to zabrnie? No, powiem, że ciężko jest tak jednoznacznie określić, ponieważ tutaj w tym miejscu ten cały spadek, no nie wiem, czy on ma pełne znamiona impulsu. Pierwsza, druga, teraz ani to tu trzecia, jak cały tutaj ten impuls, to tak de facto, no może tutaj trzecia, czwarta, piąta, no nieważne, ale w tym długim terminie, jak widzimy, no to trzeba najpierw uporać się, znaczy się w takim długim terminie, patrząc na wykres, no to trzeba by, przepraszam, trzeba by się było uporać Atakować i tutaj wybić w końcu 45, ale to i tak na ten moment stwarza fajne warunki do ewentualnego no, próby zainwestowania, bo mówię, no wydaje się, że tutaj ten szczyt powinien być wybity na te 27, tam okolice 27 i te 29 tutaj, no moim zdaniem powinno być tak czy tak osiągnięte. Jeżeli tutaj spojrzymy na ten wykres dzienny, no to mówię, tutaj szykuje mi się pędząca. Potwierdzenie teraz jest wybicie, czyli pada powoli swingowy sygnał kupna. Mówię powoli, ponieważ zamknięcie nie jest powyżej tego, ale gdyby się następna świeca zamknęła powyżej tutaj tego szczytu, moim zdaniem jest to sygnał kupna i technicznie powinien, tak jak mówię, zaprowadzić nas na poziomy wyższe aniżeli 27,50. I to już jest na dzisiaj, tak, wszystko. Także dziękuję i do usłyszenia za tydzień.